Siema ludzie, to jest już chyba, kurde, piąta albo szósta część grania z Batkiem, ale chyba z czwarta część pokonywania bossów. Jesteśmy na ekstremalnym dwa.
Mogę się spytać, gdzie jest ten ból?
Yy, przy tym czerwonym robocie.
Chciałbyś.
No, jest tam, bo jest przy ścianie. Ja cały czas jestem, jakby się raz...
Ale cię teraz uratowałem.
Ty, ty siebie?
Nie ciebie.
Nie, ja siebie uratowałem. Bo patrz, tutaj była rakieta, nie? A ja szybko poleciałem przy ścianie. Jakbym poleciał milimetr od ściany, to bym przegrał. To już bym nie trafił i bym przegrał. Ale się uratowałem. Sam. Cholera. Cholera!
Czemu tylko ja... W ogóle tam ból lata na po całej mapie i ma pięć cubesów.
Debil. Co no, co ty? Debilu dwa. Ta, ale co on w ogóle chce osiągnąć? Mamy to wygrać? Ja.
On chce chyba, żeby on wpadł w furię.
Mhm. Chyba tak. Weź mu po, poślij. Szkoda, że nie można puszczać. No ja... Wszystko jest git. Nie, według mnie wszystko jest git.
On ucieka.
Słoneczko ładnie <laughs> grzeje.
<laughs> To żyrafa da ci w piersi za teraz.
I niestety Bulowi już się nie opłaca chodzenie przy ścianie. O kurde, nie. Uuu, no, mine anywhere.
Hejo!
Ej.
Nara?
Minecraft day. Oh yeah, oh shit.
O ja pierdolę.
Dobrze, że, że krzyknąłem, bo to było takie coś, coś, co, to, czego byśmy nie usunęli. Bo to by na zawsze zostało w naszych sercach. Jestem debilem. Kurczę, ale ładny kolorek. Chyba zgnił.
Ja zgnił, twój mózg zgnił chyba.
Kurczę, ale czemu? Shit. Shit. A ten sobie dalej biega po mapie.
No bo jest upośledzony, my nawet mu połowę H P nie
<laughs> Kurczę, typie, jak on ma skina Menela, to co się dziwisz? Nie, no uciekł do... Ja, nie, nie, no idziesz do domu, mógł uciec, a ten se uciekł do robota.
Pomocy. Hej.
Po co mu wysłałeś tam? Nie no, czemu my gramy na zwłokę?
Wiesz co to gra na zwłokę?
Tak, ktoś zginie, ja się rodzę i ja zginę i ktoś się odrodzi.
Nie, to nie jest gra na zwłokę.
Dobra, ale ja to tak nazywam, nienawidzę tego
Gra na zwłokę to jest gra na czas. Znaczy bez strategii.
No i tu mamy strategię? Mamy strategię? No powiedz sobie, czy my mamy strategię.
No z tym grajmy w coś innego, bo twoje nerwy nie wytrzymują.
Wiesz co, czekaj. Dobra, słuchajcie, przeszłem na moje drugie konto i będziemy grać w to samo, tylko że na moim drugim koncie.
Nie mam cię, e, e, e.
Son... No, no to dojdź do klubu, u, u, u. Patrz, to jest on. Możesz sobie spisać. Będziesz zastępcą dowódcy, ale na razie gramy. Normal Clan X D. Dobra. Jesteś sobie członkiem i ja cię zapraszam, oh yeah, na obiad. Cię zapraszam. Mm-mm. Ty, ja, już, ja tu mam większy level niż na moim głównym koncie.
Hehehehe, ale śmieszne.
No serio.
A dzisiaj chcę mieć megaboxa na trzydziestym.
Ty, a pokonaj się liczy, nie? Na ten. Na tym, nie? Pokonaj przeciwników, czy nie?
Nie.
Zadaj się liczy, tak?
Mhm. I ulecz.
Dobra, nie mam, mam tylko wygraj, a więc polecę sobie Darylem. Albo nie, Bullem. Bullem polecę. Bo mam na nim misję. Ale czekaj, muszę cię zaprosić do znajomych. Szkoda, że nie mogę grać na dwóch kontach naraz, nie? Że na przykład yy, yy, ja gram sobie moim kontem tym, moim tamtym i jeszcze ty grasz swoim. Szkoda, że w ogóle to, to nie może na tym być pięć osób, jak na przykład na wielkiej grze. Nie?
Ratuję. O, pa jak ci uratowałem ci pupa.
Co? Nie, bo ja tutaj <laughs> poszłem. Co? Mikołaj? Mikołaj! Ty, stary, głupi, zardzewiały Mikołaju. Mam rację?
Ty jesteś stary, a poza tym wyglądasz, jakbyś siedział piętnaście lat w piwnicy.
Nie, bo ja siedziałem siedemnaście lat w pierdlu i co? A?
No to prawie to samo, tylko tam są kraty.
A wiesz, ile mam lat? siedemnaście.
Co?
Nic. <laughs> Ból ma siedemnaście lat.
Ja, Pul ma siedemnaście.
Dobra, trzydzieści cztery.
Co ty pie e, e poolisz?
No to ile <laughs> według ciebie?
No na pewno nie osiemnaście. siedemnaście, osiemnaście, to gdzieś.
To ile według ciebie?
Według mnie wygląda na jakieś czterdzieści.
Czy jakieś trzydzieści pięć? On jest taki młody, ale... On wygląda na młodego.
On wygląda na upośledzonego.
Jestem upośledzony, siema, idę do robota się zabić. To ja serio mówię, ja idę do robota się zabić. Mówię. <laughs>
Wiesz, jakbyś nie użył tej szarży, to byś przeżył?
Bo wiem, bo widziałem. Ale ja mówiłem, że idę do robota się zabić, a nie idę do robota się przeżyć.
Nie.
Miałem się, miałem wyjść z dupy Bibi, ale wyjdę z ciebie, Mikołaju. Urodziłeś mnie.
Eee, do domu dziecka.
<laughs> Co? Co? To jest stary. Co, co, co ty gadasz? Stary? Co, co, co ty gadasz? Do domu dziecka? Sam se stary idź do domu dziecka na dwanaście lat. I przynieś mleko. Bo zabrakło. O, badabudabul.
Jakbyś nie zauważył, to ja gram Dynamike'iem, a nie Pamką, więc...
Ja badabudabul. Kurczę, to jest dziwne, nie? Że my wygraliśmy na ekstremalnym, ale ledwo to sobie radzimy z normalnym.
No bo ja, no bo wy non stop giniecie, próbując zabić bota. Haha, ja go zabiję.
Ja.
Kłamie.
Szkoda, że nie jest napisane. Dobra, już wyszłem.
Czemu się nie zaliczyła misja wygraj?
A mi się zaliczyła. Trzy! Ej! I zaliczyło mi się pokonaj.
Ja, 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 tak już miałeś kłamca.
Miałem osiem. Chyba.
Nie.
Knockout, spier papier.
To jest najlepszy tryb.
Nie, co ty. dwadzieścia cztery przeciwników muszę pokonać.
Zostaw mnie.
Dobra, gramy w knockout, srokaut, głupi, śmierdzący, porąbany. Y, y, y.
Ten zaś o tym.
A. Jezu, a po co ci w ogóle knockout? Chcesz mnie znokautować?
Nie, to jest najlepszy tryb wszechświata.
Bo to jest najgorszy tryb wszechświata, no masz rację. Mi też się nie podoba, ale że ci aż tak bardzo się nie podoba.
To jest najlepszy.
No wiem, że najgorszy, mówisz mi to przecież.
Taki.
Nie, nie usłyszałeś tego, co mówiłeś?
W ogóle już typ od nas sobie zginął.
No, bo mieliśmy Darylka. A teraz y, wchodzi ból i mówi do was, że o, ale to było piękne. Zabiłem dwóch, a ty jednego. Ha, ha, szy.
Jak wygramy teraz, to wygramy i tyle. I wygramy. I wygramy już na zawsze. Szisz.
Czy oni będą kampić w bazie?
Tak.
Myślisz?
Dokładnie. To dziwne, ale im to się nie przy... O kurde, ty, tik, nie zapomniałem o tym. Jingle bell, jingle bell, ja się teleportuję. Na sam koniec mapy. Gdzie oni wszyscy są? Aha. D, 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 dobry. Dzień, hello darkness, my friend. I wygraliśmy. Ej, jaka fajna mapa. Mówiłem ci, żeby za- na nią zagrać, kurczę. Mądry jestem.
Ale ty jesteś nieśmieszny.
Co? Że, że w jakim sensie?
Jesteś nieśmieszny.
Nie, nieśmieszny to jest taki inny youtuber, to nie ja. Wiesz? Ja, ja jestem mega. Tak ogólnie, jakbyś jeszcze nie wiedział. Na przykład, wiesz.
To chcesz to w to grać, czy nie?
No, gramy. Czemu ty bierzesz dżinę? Jaki debil? Jaki debil upośledzony? Chory jesteś? Piracie? Drogowy? Ci to dwa... No bez jaj, kurczę, i ty mówisz, że my wygramy. Po co ty chcesz to grać? Dżinem. Ja rozumiem, jakbyś sobie wziął, kurczę, Poco, no ale Gina! No, dzięki. Teraz sobie sami wygrajcie. I dobrze, że przegraliśmy. No, wygrajcie sobie, pochwal się tym swoim Ginem.
No i wygramy, zobaczysz.
O, dajesz. Ból, no. Popisz się. Popisz się, popisz się tym swoim Ginem.
Chodź tu. Aha, i co? Ja bula zabiłem.
No, bo miał dziewięćset ileś tam życia, nie? To kurczę, kurde, Poco by go zabił, kurde, na jednego hita.
Mam cię.
Elo.
No i wygraliśmy, widzisz?
No dobra. Nie, niech ci będzie. Ale ja mam misję na bólu. Weź sobie jakąś postać, na której masz misję. Chyba że nie masz na żadnej postaci misji.
Mam dużo misji, ja chcę sobie narobić na Megabox.
To co, na Ginie masz misję?
Mhm.
Aha.
Ja jakbym y, miał dwieście, dwa tysiące dwadzieścia bym dostał żetonów, to bym też miał megaboxa, ale że tyle nie mam. Nie, dwa tysiące czterysta żetonów bym miał i bym dostał megaboxa wtedy. Fajnie by było. O kur... No i teraz się popisz.
Ale fajnie co zginąłeś. O kurde.
No. Popisuwa. Też.
Nie pozwalam na regenerację.
Bo nie da się regenerować w tej rundzie. W tej grze w ogóle.
Chyba.
Nie da się regenerować, jakbyś nie wiedział. Zginąłeś po prostu tyle. Jesteś eliminowany. A ten seka też da się regenerować. Kurczę, to tak samo jakbyś powiedział, że Ems nie lubi cykać fotek. Totalna bzdura. Albo że Ems nie ma Instagrama. Dobra, kurczaj. Yy, yy, chmura ich dogoni. Pokona, zabije. Rozwali. Są psychiczni. Lepiej go zabij, bo będzie źle.
Przetrwałem, haha.
Kurczę, nawet nie wiedziałem, że w tym są chmury, ale okej. Dobra. Kites majonez. Uuuu, Piper! <laughs> Cisnę kloca. Ty, co we mnie strzelasz? Tru, tu, tu, ty jeden. Chodź tu, ty! Co, co ty tu sprawdzasz, czy mnie ja tu jestem? Nie, nie ma mnie. <laughs> Śmieszne. Ale ja zabiłem go, a więc należą mi się pokłon. Ja widziałem, że ktoś tu jest, nie opłaca się. Kurde, ty, tu nikogo nie ma?
Ale zrobił unik.
Łelo! <laughs> Kurde, nie. Pa- Piperka się ten zrobiła, nie? To ja za nią poleciałem. Widzisz, ból ma ogniste serce, bo się w Piperce zakochał.
Mm, jak ktoś się nie zakochał w Brawl Stars? Piperca. Mógłbym by wymienić co najmniej pięciu.
Dajesz.
Ten pan.
Jasne.
Ten pan.
Jasne.
Ten pan.
Jasne.
Ten pan.
Ja, <laughs> to wiadomo.
Ten pan.
Jasne.
I ten pan. I już.
I Leon. Leon.
Ja.
Zapomniałeś jeszcze o tym shipie? Już.
O T P R T O O.
No, już dawno powstał ship Leon i Piper.
Każdy powstał.
Nie, Rico i eight bit.
Po co ty strzelasz w to coś tutaj?
Bo to się fajnie niszczy.
No i no, widowiskowe to jest, tak? Sobie zginąłem. No. Miłego wygrania. Hmm. Ale fajnie się patrzy na to, jak ty masz tak malutko H P, a ich jest trzech. O, ale słodziutkie. O kurde, teraz to czeka. Nie, to takie, o, już jestem uratowana, a tu taki Frank. Hello?
<laughs> Ja go jeszcze zabiłem!
<laughs>
Co? Co pro... Widzicie, ja jestem profesjonalnym graczem.
O kurde, no.